Kiedy chcę sobie kupić coś drogiego, takiego wiecie, na maksa, czego w ogóle nie potrzebuję, to nie jest artykuł pierwszej potrzeby i naprawdę powinnam sobie to darować w tym momencie. Szczególnie, że kupiliśmy ostatnio dom, jak wiecie, powinniśmy oszczędzać, bo nie znam nikogo, kto kupił dom, zbiera na wykończenie i szasta kasą. A wiadomo, wykończenie tanie nie będzie, bo gust mam drogi. No i tak jestem sobie w sklepie. Podoba mi się torebeczka, chciałabym bardzo, no ale no nie powinnam, nie? No nie powinnam. I wtedy rozmawiam sama ze sobą, wtedy w głowie słyszę dwa głosy. I to jest patent, dziewczyny, który uratuje Was przed wszystkimi dylematami. Głos numer jeden, głos rozsądku, mówi: Zolina, Zolina, powinnaś to kupić. No przecież popatrz, jak ty skromnie bez tego wyglądasz. No jak, no w ogóle jak to świadczy o twoim miśku, naprawdę, powinnaś wyglądać na bogatszą niż jesteś, a nie udawać tą skromną i taką niepewną, niedowartościowaną i tak dalej. Weź to kup i się nie zastanawiaj. I wtedy, i wtedy, co ja robię? Wsłuchuję się w ten drugi głos, który mówi: Zolina, słyszałaś ją? No to weź kurwa tą torebkę i nie pierdziel! I to rozwiązuje, dziewczynki, wszystkie, wszystkie nasze problemy.